Trzynaście oficjalnie rozpoczynają się.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, aby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Każdy tedy szedł do miasta swego. Udał się i Józef z Galilei do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, gdyż pochodził z domu i rodu Dawida. Poszedł wraz z Maryją, poślubioną sobie małżonką, która była brzemienna.
Kto tam?
Podróżni strudzeni daleką drogą, o nocleg proszą.
A zapłacić mogą?
Pieniędzy nie mamy, ale zrobię co trzeba, bylebyśmy tak mieli kawałek chleba.
Nie ma litości dla takich jak wy, bezpieniężnych.
Maryjo, chodźmy dalej, może tam znajdą dla nas jakieś miejsce.
Kto tam?
Podróżni, proszę otwórz, panie.
Nie, nie ma miejsca dla biedaków. Pan bogaty urwał chociaż szaty, dziś nocuje w moim domu. Nie otworzę więc nikomu.
Panie, ulituj się, spójrz na tę niewiastę, zobacz, jakiej jest niemocy, przecież ona tak nie może na tym wichrze spędzić nocy.
Nie szukajcie po próżnicy. Jak nie macie pieniędzy, nie wpuszczę was.
Józefie, nie mogę iść dalej, brak mi sił.
Maryjo, siądź tu sobie, a ja pójdę i poszukam czegoś dla ciebie.
Kto tam przysiadł strudzony? Jakaś niewiasta i płacze. Kto ona? Nie wiem, podejdę bliżej, to zobaczę. Jaka piękna! Zda się prawie, że blask dziwny od niej płynie, chociaż biednie jest odziana. Co tu robi o tej godzinie? Może nie wie, gdzie jej droga, ale nie śmiem podejść. Taka piękna, choć uboga.
O Maryjo, tak mi cię żal. Bez pieniędzy nikt nie chce dać noclegu.
Józefie, nic się nie stało. Tylko przykro mi, że w tych czasach nikt nie chce przyjąć Boga.
Maryjo, o niego i o ciebie tak bardzo przenika serce me trwoga. Proszę, cóż mam robić?
Panie, my domu nie mamy, bośmy pasterze. I nawet stąd blisko nasze pastusze paliły ognisko. Jednak słyszę, żeście noclegu szukali i wszędzie was niegościnni ludzie wygnali. Więc jeśli nie macie inniejszej gdzieś gospody, zanocujcie u nas w stajence wśród trzody. Zawsze to lepiej niż są cztery ściany. Słomy wam przyniosę i cieplej wam będzie niż na dworze. Chodźcie za mną, proszę.
Dzięki stokrotne, pastuchu mój dobry.
Nie ma za co. I tak niegodny prowadzę was drogą. Nie śmiałbym się głosu odezwać, ani rozmawiać z wami, jednak przejąłem się stokrotnie waszymi troskami.
Bo widzisz, Pan Bóg czasem taką wiedzie drogą, której najmądrzejsi ludzie zrozumieć nie mogą.
Chodźcie za mną, chodźcie. Rozgośćcie się, przyniosę coś do jedzenia.
Nie było miejsca dla ciebie, nie było. A to wszystko za przyczyną zła, co swe korzenie w piekle ma.
Witam, drogie diabły moje. Jak tam prace zlecone? Co się na ziemi dzieje? A gdzie są biesie rogi swoje?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł jako dzikie zwierzę zabrał moje rogi, no i w nogi.
Goniliśmy go aż do nieba, ale on tak szybko biega, uciekł nam i gdzieś się skrył.
Został po nim złoty kurz i pył.
Oj, zwolnił trochę na zakręcie, tylko to tu beztalencie zablokowało całą drogę.
Bo skręciłem sobie nogę. Dasz mi nowe rogi, panie drogi.
Pieronie, ale to są piąte rogi.
W tym tygodniu dodać trzeba. Teraz bliżej ci do nieba, o skrzydełka się postaraj.
Dosyć, wiara! Lepiej mówcie! Co na ziemi?
Nikt tych planów tam nie zmieni, ziemia w grzechach pogrążona.
Oj, młodziarze, o mój Boże! Temu już nic nie pomoże.
Ziemia w grzechach pogrążona. Grzeszy ojciec, grzeszy matka, mąż i żona, sąsiad i sąsiadka. No i dzieci grzeszą też.
Oj, każdy z nich przeklina i w Wielki Piątek serdelki wcina.
I nie jedna słodka panienka zbyt często w lusterko zerka. Dąsa się na kolegów gniewa, starszych nie słucha i na lekcjach ziewa.
Oj, leniuchom się dostanie. Będą w piekle twarde kluchy jedli na śniadanie.
A najbardziej władza grzeszy!
To najbardziej piekło cieszy.
Święty Grzesza już wymiera.
Mamy wroga Zbawiciela. Od ziemskiego szpiega biesa otrzymałam es em es a.
No, aniołki, anioły, co też ta dziewucha gada?
Tu jest dama, a przy damie brzydko mówić nie wypada.
Ups, do diabła.
Tam w Betlejem gdzieś w stajence ma narodzić się panience, co Maria się nazywa ten, co grzechy wszystkich zmywa.
Małe dziecię grzechy zmywa.
Misja,
E, mózg ci zmyło.
misja jego ma być wielka.
Dzwońcie do ziemskiego szpiega. Cóż też robi ten lebiega? Niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy. A ja Biegnę już. Eee, do łóżka muszę uciąć sobie drzemkę. Zaśpiewajcie mi piosenkę.
A śpi Lucyferze, twojej władzy nikt ci nie odbierze. A gdy przyjdzie znowu świt, niech to inny tylko ty będzie rządził światem tym. Sześćset sześćdziesiąt sześć. Cholera, co tak długo nie odbiera? Pewnie kogoś znowu śledzi lub w teatrze sobie siedzi. No cóż tam robi ten lebiega? Halo, słucham? Halo, halo, co już biega, jak się mają nasze sprawy?
Teraz mam obawy. O, pełno ludzi. O, wszyscy mówią, że ma się narodzić ten, co w piekłu chce zaszkodzić. O, ponad wszystkie grzechy. On odkupić może. Ja, o mój Boże, nie ma to się pieklić i w panikę wpada. Przecież małe dziecko nie potrafi władać, a nawet gdyby potrafił, ten synek awaryjny, przecież ja już mam malutki, wspaniały plan awaryjny.
Jaki plan masz, mój kochany? W piekle chyba go nie znamy.
Wiesie, jesteś bystry jak w kociołku woda. Przecież na usługach my mamy Heroda! Za obietnicę władzy! Trzy woreczki złota podniesie rękę do góry i rozpocznie wielką dzieci rzeź niewiniątek!
No kończę już te dysputy, bo oszczędzam darmowe minuty. A ty zajmij się Herodem.
Nie było miejsca dla Boga i to nie tylko w sercu Heroda. Często nie ma miejsca dla Niego i w mojej duszy, bo człowiek taki już jest, że nie wie, gdzie szczęścia szukać należy i nie wie, że szczęście tak blisko jest, że w żłobku ubogim tu leży.
Najnowsze wiadomości, ostatni numer przed świętami.
Stary, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, sprzedając te marki. Jesteś pewien, że po świętach spadną?
No jasne, mówiłem ci przecież, że to całkiem normalne zachowanie rynku. Ceny walut są niestabilne, zawsze skaczą przed świętami. Odkupisz je potem z zyskiem. A nawet jeśli nie, to na pewno nie stracisz. Najwyżej odzyskasz po tej samej cenie. Zresztą teraz i tak są ci potrzebne złotówki.
Właśnie, jeszcze nie kupiłem prezentów dla Marty i Ewy. Która godzina?
Spokojnie, masz czas, dopiero dziesięć po drugiej.
Dopiero? Stary, obiecałem, że przynajmniej przy tej Wigilii pomogę.
Ale nie będziesz chyba po kuchni latał znowu.
No nie, ale wiesz, choinka.
Masz córkę, jest duża, poradzi sobie. No właśnie, czy to o czymś nie zapomniałeś?
Nie rozumiem.
O szesnastej jesteśmy umówieni z Holendrami, finalizujemy interes.
No, ale nie mówiłeś, że to dzisiaj, no i ja nie mogę.
No ale jak nie możesz, nie przesadzaj.
No, no obiecałem, że najpóźniej o piątej będę w domu.
Po pierwsze jesteś prawnikiem, po drugie radcą, do tego moim radcą. Bez ciebie nie sporządzę umowy. Zadzwonisz do domu i wszystko Marcie wytłumaczysz. A wiesz, ile wyniesie zysk? Spokojnie możesz sobie pozwolić na wakacje na Karaibach, a ferie? Może w Alpach?
No nie wiem.
Teraz jedziemy do sklepu, kupisz im jakieś prezenty. O piątej się spotkamy w Merkurym, potem idziemy do kancelarii. Najpóźniej o ósmej będziesz w domu, odwiozę cię moim samochodem.
No dobra, ale one mi tego nie wybaczą.
Niech się pani nie denerwuje, wszystko będzie dobrze. Proszę dać mi te siatki. Złote z ciebie dziecko, że też musiało się to dzisiaj stać. A co zrobię, jak mi się coś w domu stanie? Człowiek mieszka sam, a zdrowie już nie takie. Tu nogi bolą, tu kręgosłup, tu serce. Proszę się nie martwić.
Nie zaczepiaj babci.
Hej, ja cię skądś znam.
Łobuzy jedne, wstydu nie znają!
Proszę się uspokoić.
Babcia, nie napinaj, spokojnie.
Chuligany jedne, tak jak dzisiejsza młodzież, miejsca nie ustąpią.
Złaź piękności szkodzi.
Proszę się nie denerwować. Oni w gruncie rzeczy nie są tacy źli. Próbują tylko zwrócić na siebie uwagę w taki czy inny sposób. A poza tym przykład idzie z góry.
Oczywiście musiałaś pakować się w ten zapchany tramwaj. O mało co się nie udusiłem.
Dzisiaj to normalne. Trzeba było o tym pomyśleć i wziąć urlop wcześniej. Nie będę tego wszystkiego sama tachać tak jak w zeszłym roku. Przestań marudzić.
Kto tu marudzi? Ja? To ty masz robić zakupy co roku w Wigilię.
Tylko dla twojego ojca.
I mojej teściowej nie wystarczyłaby jej czekolada? Pewnie umarła bez tej nowej babuszy.
A twojemu ojcu nie wystarczą papierosy? W zupę nie kopcił i oglądał telewizję przez całe święta. Przed Sylwestrem zupę musiał wyprać firany.
Gazeta, gazeta! Świeży numer!
Nie, dziękuję.
To nie!
Stracił się z oczu facet.
A idź!
Jejku, ale ta zielona bluzka była świetna. Monika miała podobną na dyskotece.
E, tam. Ach, ale te buty na konturach boskie, nie?
No, moja siostra dostanie takie pod choinkę.
A mojemu bratu rodzice kupili wieżę. To niesprawiedliwe. On jest tylko o trzy lata starszy ode mnie.
No, a moja siostra półtorej roku i może wracać o której chce. No prawie, w sobotę. A ja nigdzie nie mogę się ruszyć bez zostawienia numeru telefonicznego.
Pff, głupota. Mnie to nie pozwalają po dwudziestej drugiej słuchać głośnej muzyki.
Czekając, kiedy wzejdzie wigilijna gwiazda, do wpół zmarzniętej szyby przypadł chłopiec mały. Patrzył, zimowe ptaki wracały do gniazda, jakby tego wieczoru też świętować chciały. Niegdyś gwiazda z Betlejem mędrców prowadziła, dziś znak daje, by zaś radośnie do świętej wieczerzy, by biel opłatka ludzkie baśnie budziła.
A w sercu znów zamieszkał ten, co w żłobie leży. Chwila jedna, przy tobie nikną odległości, co szare zmienia się w odświętne, tajemnicze. Daj nam więcej dni takich spragnionych miłości. Niech świat przy żłobku twoim odmienia oblicze.
Dziękujemy serdecznie. Zapraszam do
Ale chyba jeszcze nikt nie wyjdzie przed życzeniami, moi mili. Brawa, brawa dla naszych aktorów. Myślę, że ja się nadaję do tego diabelskiego towarzystwa, tylko rogów nie było takich. Brawa, brawa dla wszystkich. Bardzo proszę o zajęcie miejsc, bo my nie jesteśmy koniec. No. Rogi już mam. No, brawa. Yy, bardzo dziękuję. Słuchajcie, jeszcze chwila. Poza tym nikt nie powiedział, że lekcje się kończą. To moja ta druga strona diabelska, albo pierwsza, jak kto woli. Yy, moi mili, zanim złożę wszystkim życzenia, to pozwólcie, że ja będę miała jedno życzenie. Jedno życzenie świąteczne. Ja poproszę Pawła i pana Artura, żeby jeszcze raz zagrali kolędę Lulajże Jezuniu, a my po prostu wszyscy ją zaśpiewamy. Dobrze? Ale mówiąc wszyscy, miałam na myśli również was i wszystkich Szkoły. Ale nie usłyszymy muzyki.
Tam na środek, nie? Nie.
Brawa dla wszystkich.